Cześć wszystkim. Witam z łowiska Hermanowo. Wreszcie przyszedł czas na mnie. Póki co największa ryba zasiadki, 16 kg. Przepiękny, naprawdę silny karp. Zobaczcie sami. Kawał byka. Ryby nie chcą bardzo współpracować, bo łowiliśmy je w nocy. Między trzecią a czwartą na więcej mamy brań. I są wypoczęte. Przygotowaliśmy do porannej sesji. Ale mam nadzieję, że pokażemy tą bestię. Zobaczcie. Za chwilkę ryba wraca do wody. Zapraszamy na wyjazdy z Carp Tripem, bo nic piękniejszego nie ma niż spełnianie swoich karpiowych marzeń. Więc stanowisko numer 4 i taki piękny klocek. Więc trzymajcie się i do zobaczenia przy większych rybach. Wypuszczamy rybę. 16 kg szczęścia. Sesja zrobiona. Marzenia spełnione. Czekam na większe, więc zapraszamy na wspólne wyjazdy. Trzymaj się, Burek, wołaj większe. Przyjechałem tu po 30, chociaż ja swojego rekordu dzisiaj nie złowię i nie będę pewnie oblewany, ale zawsze to jest coś naprawdę pięknego łowić tak piękne ryby w doborowym towarzystwie, więc naprawdę daj buziaka im. Więc tak to wygląda. Trzymajcie się, pozdrawiam, a ty grzej do domu, do bliskich. Więc dawaj, Mareczku, tu z góry, pokażemy, jakiego on ma garbka wielkiego. Naprawdę jest przepiękną rybą. I wypuszczamy rybę i dajemy jej wolność. Trzymajcie się, cześć.